Cześć! Zapraszam Was dziś na odcinek nieco inny niż zazwyczaj, bardziej patchworkowy i spontaniczny, a to dlatego, że stworzony przy okazji mojego wyjazdu w Beskid Śląski. Ostatnie kilka dni spędziłam właśnie w okolicach Beskidu Śląskiego, chodząc po górach, zwiedzając i myśląc o górskich historiach oczywiście. Bo choć miał to być wyjazd zupełnie niesłużbowy, to wyszło trochę inaczej. Szykując się do podróży, jak to mam w zwyczaju, szukałam różnych informacji o historii regionu, o kulturze i tutaj właśnie w Beskidzie Śląskim sprawa nie jest taka łatwa, bo pojawia się temat pogranicza, Śląska, a w kontekście górskim działalności chociażby Beskidenverein. I tak czytałam, czytałam, aż w końcu znalazłam tyle jak dla mnie interesujących informacji, że postanowiłam się nimi z Wami podzielić. Przygotowałam więc dla Was kilka ciekawostek, które podczas podróży najbardziej zwróciły moją uwagę. A do takiej formy zainspirowało mnie romantyczne podróżopisarstwo i różne dzienniki i obrazki z podróży, których ostatnio trochę się naczytałam. Także w klimacie niezobowiązujących dygresji i luźnych skojarzeń zapraszam Was na moje obrazki z Beskidu Śląskiego. Byłam już w tych górach kilka albo kilkanaście razy. Nigdy nie urzekł mnie ten Beskid za bardzo, może dlatego, że wydał mi się zbyt zagospodarowany, zatłoczony, ucywilizowany, zwał jak zwał. W każdym razie te wszystkie wyciągi, trasy rowerowe, schroniska, sklepy z pamiątkami nie przekonywały mnie. Ale planując mój kolejny urlop, pomyślałam, że może warto byłoby dać temu regionowi drugą szansę, szczególnie teraz, kiedy ja sama wiem już o nim nieco więcej. Bo widzicie, to nie jest tak, że Beskid Śląski zawsze wyglądał tak jak teraz. Doprowadziły do tego czyjeś decyzje, decyzje zakorzenione w skomplikowanej historii tutejszych miast i wsi, często należących do jakiegoś pogranicza. Beskid Śląski w większości znajduje się na terenie Śląska Cieszyńskiego, wysuniętego najbardziej na wschód fragmentu Śląska. W dużym uproszczeniu jest to kraina, która po przejęciu Śląska przez Prusy w czasie wojen śląskich została w rękach Habsburgów. Czyli był to taki oderwany od macierzy kawałek śląskiej ziemi, już wcześniej zorientowany czesko, leżący na granicy z Prusami, Polską i Słowacją, albo w zależności od momentu w historii bardziej z Niemcami, Galicją i Węgrami. W każdym razie był to teren pograniczny, bogaty kulturowo, z wpływami czeskimi, austriackimi, węgierskimi, niemieckimi. Dziś większość Śląska Cieszyńskiego znajduje się na terytorium Polski. I choć do 1918 roku były to ziemie należące do Cesarstwa Habsburskiego, to musimy pamiętać, że jeszcze wcześniej też urzędowali tutaj Polacy, polscy Piastowie. I co ciekawe, ten pierwiastek polski przetrwał na Śląsku Cieszyńskim, mimo iż tereny te do Polski nie należały przez jakieś 6 albo 7 wieków.
W sercu Beskidu Śląskiego znajdziemy wiele rozwiniętych, atrakcyjnych miejscowości letniskowych. Przyciągają one bogatą ofertą turystyczną, czy też narciarską. Mamy tutaj Wisłę ze skocznią, Ustroń z początkiem albo końcem głównego szlaku beskidzkiego, czy Szczyrk z kolejką na najwyższy szczyt tego pasma, czyli Skrzyczne. Na południe od nich wszystkich leży Istebna, gmina Istebna, albo inaczej Beskidzka Trójwieś, czyli Istebna, Koniaków i Jaworzynka. Początki tych trzech wsi to wiek XV. Wtedy był to teren ważny handlowo, dlatego bardzo wcześnie poprowadzono tędy drogi, które służyły do transportu towarów między Węgrami a Śląskiem i Małopolską. To, że istniały tutaj drogi, przyciągało pierwszych osadników. Wtedy te góry były jeszcze porośnięte gęstym, dzikim lasem i przybywali tutaj głównie ludzie, którzy od czegoś uciekali. Ogólnie różne pasma górskie stawały się na przestrzeni historii takim właśnie azylem dla ludzi, którzy chcieli może uniknąć jakichś zobowiązań albo nie mieli dla siebie miejsca tam na ojcowskiej ziemi. Takie górskie warunki zmuszały ludzi do tego, żeby zajmowali się głównie pasterstwem albo rolnictwem. Kulturę pasterską przynieśli tutaj i rozwinęli Wołosi, czyli przybysze z południowego wschodu. To na Beskidzie Śląskim w ogóle kończyła się ich wędrówka, a więc to tutaj mamy zachodnią granicę ich wpływów kulturowych, ogarniających generalnie większość łuku Karpat. Istebna, Jaworzynka i Koniaków, podobnie jak inne górskie wsie, przez wieki zmagały się z biedą i głodem. O życiu i pracy tutejszych górali na początku lat 30. w tych słowach pisał Paweł Zawada. Gmina Istebna w starej pieczęci miała kozę, później pług, gmina Jaworzynka topór, którym pierwsi osadnicy trzebili lasy, później jawor, Koniaków zaś konia. Koza, pług, topór i koń – oto godła naszych trzech wiosek, oto narzędzia pracy i zatrudnienia ludności. Pługiem uprawiają mieszkańcy glebę gliniastą, mało urodzajną, która nie jest w stanie wyżywić pięciotysięcznej rzeszy. Wielu więc musi szukać zarobku w lasach z toporem w ręku. Koniec cytatu. Ale Beskidzka Trójwieś to nie tylko tradycje pastersko-rolnicze, ale też piękna i wyjątkowa sztuka ludowa. Z tutejszego wielowiekowego dziedzictwa wyrośli artyści tacy jak Jan Wałach, słynny malarz z Istebnej, czy Jan Kawulok, muzykant i gawędziarz. Warto tutaj też wspomnieć o znanej na całym świecie koronce koniakowskiej, której sekrety tworzenia są przekazywane z pokolenia na pokolenie, a obecnie można już kupić nie tylko koronkowe serwety, ale nawet bieliznę. Istebna jest ważną wsią na śląskiej góralszczyźnie, a pisał o tym Kazimierz Sosnowski. Uznawał ją za pełną góralskiej archaiczności i nazywał po Zakopanem najoryginalniejszym i najcharakterystyczniejszym ośrodkiem polskiej góralszczyzny. Do tej pory można tutaj oglądać materialne i niematerialne dziedzictwo górali śląskich, podobnie jak w Wiśle, gdzie działa Muzeum Beskidzkie, filia Muzeum Śląska Cieszyńskiego w Cieszynie.
Góralszczyzna śląska była bardzo wyraźna zarówno w polskiej, jak i w czeskiej części Beskidów Śląskich, ale z czasem, szczególnie u naszych sąsiadów, uległa rozwodnieniu. Jej ważkość podkreślano szczególnie po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Na Śląsku Cieszyńskim zachował się polski duch, a przeczytać o tym możemy m.in. w 9. numerze rocznika Wierchy. Cytuję. Obok Podhala jest Beskid Śląski najwydatniejszą kopalnią i najsilniejszą ostoją starogóralszczyzny i staropolszczyzny. Bo on to głównie ocalił polskość Śląska. Koniec cytatu. Tereny te faktycznie przez około 6 stuleci nie należały do Polski. Sosnowski pisze nawet, że zniemczyła się tu szlachta, zniemczyły się miasta, nizinne wsi polskie, jakby mieszkańcy tych wsi zamienili się w Prusaków, ale wieś górska została prapolską, bo w niej przechowała się polska mowa, pieśń, obyczaj, tradycja w, jak to on pisał, nieskalanej szacie. Oczywiście można powiedzieć, że to jest taka idealizująca hiperbola, charakterystyczna dla międzywojennego wzmacniania tożsamości narodowej, no ale ziarno prawdy na pewno w tym odnajdziemy. Faktycznie na Śląsku Cieszyńskim przetrwał język polski, a w zasadzie, jak pisał Gustaw Morcinek, język, w którym ongiś Mikołaj Rej swój żywot człowieka poczciwego spisywał, w którym ludzie w Polsce przed wiekami mówili, język po królach Piastach w spadku otrzymany. Polskość tutejszych gór podkreślał jeszcze fakt, że na Baraniej Górze swój początek ma matka polskich rzek, czyli Wisła. A do jej źródeł podróżowali chętnie nie tylko naukowcy, ale też turyści i poeci. Okolice Istebnej, jako tereny przygraniczne z ważnymi drogami handlowymi, były rajem dla zbójników, przemytników, niejednokrotnie stawały się też przedmiotem sporów terytorialnych. Stąd obecność na tym terenie pamiątek po infrastrukturze granicznej. Weźmy chociażby nazwę przysiółka wsi Jaworzynka Trzycatek. Tutaj od XIII wieku pobierano cło należne za przewóz towarów między Węgrami a Księstwem Cieszyńskim, swoją drogą bardzo wysokie cło. Stały tutaj koszary dla strażników granicznych oraz 30. Urząd Celny, czyli po czesku Trzycet, stąd Trzycatek. A Trzycatek, mówię o nim nie bez powodu, bo jest on ciekawostką samą w sobie. Tutaj znajduje się Trójstyk, czyli punkt, w którym spotykają się terytoria trzech państw: Polski, Czech i Słowacji. Przed 1993 rokiem był to niczym nie wyróżniający się fragment granicy polsko-czechosłowackiej, ale po rozdzieleniu się Czech i Słowacji stał się miejscem ważnym w kontekście współpracy międzynarodowej.
Obecnie w okolicy działają dwa porozumienia trójstronne, tak zwane euroregiony. Mamy Euroregion Beskidy i Euroregion Śląsk Cieszyński. W ich ramach przygraniczne obszary Słowacji, Czech i Polski współpracują ze sobą na płaszczyźnie gospodarczej i społeczno-kulturowej. Na Trójstyku spotykają się nie tylko trzy państwa, ale też dwie krainy, Śląsk Cieszyński i Kysuce, a co za tym idzie, górale śląscy z góralami czadeckimi. Tamtejsze bogactwo kulturowe to jednak jeszcze nic wobec bogactwa turystycznego. I o nim też trochę się naczytałam, przygotowując się do tej mojej wycieczki. Natomiast co zwróciło moją uwagę najbardziej, to dysproporcje między zagospodarowaniem Beskidu Śląskiego a leżących obok Kysuc. To, że Beskid Śląski jest tak mocno zagospodarowany i dostępny turystycznie, jest efektem działania towarzystw górskich, jak to zresztą zazwyczaj w górach bywa. I pozwolę sobie tutaj wtrącić taką tezę, że to właśnie od aktywności takich towarzystw, i to na przełomie XIX i XX wieku, zależy popularność gór dziś. Bo spójrzmy chociażby na Beskid Śląski i okolice. W Bielsku, Cieszynie, Frydku od 1893 roku działało Beskidenverein, czyli takie niemieckie towarzystwo górskie, które zajmowało się tutaj wytyczaniem szlaków, budową schronisk i ogólnie organizacją wycieczek górskich. Towarzystwo to wyznaczyło granice swojej działalności z jednej strony na Łysej Górze na zachodzie i Babiej Górze na wschodzie. Jego aktywność koncentrowała się przede wszystkim na górach Śląska Austriackiego, czyli według dzisiejszych podziałów Beskidzie Śląskim, Morawsko-Śląskim, Małym i Żywieckim. Ten ostatni urządzali jednak tylko po polskiej stronie. Węgierskie wtedy Beskidy Kisuckie, choć leżące nieopodal, nie weszły pod ich opiekę. I tutaj właśnie mamy przykład tego, jak nieobecność albo późne wzięcie się za udostępnianie jakiegoś regionu ma wpływ na jego popularność. Od końca XIX wieku na Kisucach, czyli tym graniczącym z Beskidem Śląskim i Morawskim regionie, nie działały takie organizacje. Beskidy Kisuckie nie zostały odpowiednio zagospodarowane dla turystów aż do czasów powojennych. Obecnie sieć szlaków w regionie kisuckim nie budzi już wątpliwości, ale kiedy porównamy ją z siecią sąsiednich pasm, zauważymy różnicę chociażby w zagęszczeniu tych szlaków. Brakuje też schronisk, a jest to szczególnie widoczne relatywnie do ich nagromadzenia tuż za granicą. Sytuacja wygląda więc zupełnie inaczej w Beskidzie Śląskim i Morawsko-Śląskim. Tutaj stawiano wiele schronisk i na potęgę znakowano trasy. I nie bez powodu, bo to przecież w tamtejszym, czyli w tym morawsko-śląskim Frydku, założono tę organizację, czyli Beskidenverein. To na Jaworowym i Łysej Górze w 1895 roku wzniesiono też pierwsze w Beskidach schroniska turystyczne.
Podobnie było w okolicach Bielska, gdzie Beskidenverein inwestowało w schroniska, szlaki prowadzące w góry tak naprawdę prosto z miasta, na przykład na Szyndzielnię, gdzie zresztą wzniesiono trzecie po Jaworowym i Łysej Górze schronisko. A były to schroniska nie byle jakie, projektowane z rozmachem, wzorowane na obiektach alpejskich. To schronisko na Szyndzielni stoi do dziś i nadal służy turystom. Było ono jak na swoje czasy bardzo zaawansowane technicznie i z uznaniem pisano o nim, że jest to murowana, z komfortem urządzona piętrowa willa z wodociągiem, łazienką, telefonem, stacją meteorologiczną, alpinarium, torem saneczkowym i skocznią narciarską. Na parterze była dobra, obszerna restauracja i weranda z pięknym widokiem na okoliczne góry. W tej wspomnianej już wieżyczce nad schroniskiem umieszczono dzwon, a w nocy stawiano zapalone światło, zapaloną świeczkę dla spóźnionych wędrowców według tradycji alpejskiej. Do Beskidenverein należało także schronisko na Klimczoku czy Czantorii. Towarzystwo to straciło jednak władzę nad tymi obiektami po upadku III Rzeszy, a niedługo później przeszły one w ręce PTTK, przynajmniej te na terenie Polski. Po wojnie była to już kwestia utrzymania. Oczywiście polskie i czechosłowackie organy odpowiedzialne za turystykę w tym regionie dokładały też swoje cegiełki do rozwoju tej infrastruktury, stawiały nowe schroniska i też znakowały szlaki, ale trzeba przyznać, że sytuacja była już mocno ułatwiona, no bo przecież łatwiej jest dołożyć szlak do gotowej sieci niż planować takową od zera. Trzeba też mieć na uwadze, że sporo z działających dzisiaj schronisk w Beskidzie Śląskim, Morawsko-Śląskim i Żywieckim i Małym to te wybudowane przez Beskidenverein. Równolegle z Beskidenverein schroniska w Beskidzie Śląskim stawiały też inne zrzeszenia i towarzystwa zajmujące się nie tylko turystyką pieszą, ale także narciarską. I historię każdego takiego obiektu warto byłoby prześledzić z osobna, bo choć obecnie jest nam wszystko jedno, czy wędrując przez Beskidy odpoczywamy akurat w obiekcie o niemieckiej, czeskiej czy polskiej proweniencji, to jednak przed wojną to, jakie towarzystwo postawiło schronisko, miało ogromną wagę. I w sumie jest to też dosyć ciekawe. Opowiedziałam Wam już trochę na temat historii, etnografii i turystyki w tym regionie. Teraz chciałabym podzielić się z Wami moim, no powiem wprost, przyznam się, odkryciem w kwestii regionalizacji tych gór, o których mówię. Bo nie wiem jak Wy, ale ja w moim krótkowzrocznym i w dużej mierze gorcocentrycznym patrzeniu na Beskidy nie do końca zdawałam sobie sprawę z tego, że Beskidy ciągną się jeszcze za granicą z Czechami. A już na pewno nie wiedziałam, że tworzyły one jeszcze niedawno całość z naszym Beskidem Śląskim. I teraz o tym większym rozumieniu Beskidu Śląskiego oraz jego podziale kilka słów.
Teraz chciałabym Wam opowiedzieć trochę o podziale Beskidu Śląskiego. Dla mnie też to był temat, któremu musiałam poświęcić trochę czasu, żeby go zrozumieć, bo to jest historycznie dosyć zagmatwana sytuacja. Otóż w tym odcinku opowiadam Wam już trochę o Beskidzie Śląskim, Beskidach Morawsko-Śląskich. Na dzień dzisiejszy są to osobne pasma Beskidów Zachodnich, z których pierwsze, czyli Beskid Śląski, znajduje się w większości na terenie Polski i ma fragment w Czechach, a drugie, Beskidy Morawsko-Śląskie, są w zdecydowanej większości na terenie Czech i mają swój fragment też na Słowacji. Oba graniczą na południowym wschodzie z Beskidem Żywieckim i tutaj na południu bardziej z Kysucami, a na północy z Żywiecczyzną. Przez Beskidy Morawsko-Śląskie przechodzi granica między Morawami i Śląskiem. <laughs> Zastanawiam się w sumie, czemu nie można było z tego zrobić Beskidu Morawskiego i Śląskiego, ale nieważne, jest jak jest. W każdym razie te Beskidy Morawsko-Śląskie dzieli się jeszcze na podgrupy. Mamy pasmo Radhoszcza, pasmo Łysej Góry i takie malutkie pasmo Klokoczowskie. I te wszystkie góry były kiedyś jednym pasmem z naszym Beskidem Śląskim. Bardzo możliwe, że to dlatego, że wtedy wszystkie one leżały na terenie Cesarstwa Habsburskiego. Polski nie było i wszystko było jasne. I wtedy też centrum turystycznym dla Beskidu Śląskiego był jeszcze Cieszyn, uznawany zresztą za najlepszą miejscowość wypadową w te góry, bo jak pisał Jan Galicz, nie ma w Beskidzie Śląskim góry, której wyjeżdżając z Cieszyna nie można by zwiedzić w ciągu jednego i tego samego dnia. W 1920 roku rozdzielono Śląsk Cieszyński między Polskę i Czechosłowację, dokonując jednocześnie podziału gór. Ale to nic, bo Beskid Śląski dalej był taką transgraniczną jednością i na terenie tego rozległego Beskidu Śląskiego działały różne turystyczne organizacje. Niemieckie, polskie, czeskie, czechosłowackie. Współpraca między tymi towarzystwami skończyła się w 1968 roku, kiedy podzielono te pasma na dwa osobne i od tamtej pory nasze postrzeganie Beskidu Śląskiego skurczyło się. Choć nie od razu, bo musimy wziąć pod uwagę, że tego typu ustalenia nie od razu wchodzą w życie. To jest takie umowne rozdzielenie pasm i długo nie przyjmowało się w świadomości społecznej. Po prostu byli ludzie do tego przyzwyczajeni, że jest jeden Beskid Śląski. Dla przykładu zacytuję Wam tutaj fragment przewodnika autorstwa Władysława Krygowskiego z 1977 roku, przewodnika zatytułowanego Od Beskidu Śląskiego po Bieszczady. Krygowski, który był znawcą przecież gór, pisał tam tak.
Z samego szczytu Wielkiej Czantorii otwiera się na zachód i południowy zachód rozległy widok. Widać tutaj część Beskidu Śląskiego, ciągnącą się na zachód od Przełęczy Jabłonkowskiej i Doliny Olzy. Od Przełęczy Jabłonkowskiej poczynając widzimy tutaj w prawo kolejno grupę Wielkiego Połomu, Małego Połomu oraz Kozubową. Dalej w prawo pasmo ucieka w głąb ku północnemu zachodowi, kończąc się Praszywką. W głębi, w prawo od kulminacji Ostrego, widnieje w dali najwyższa w całym gnieździe Beskidu Śląskiego Łysa Góra. Koniec cytatu. Widzimy tutaj, że Krygowski wymienia coraz dalej na południowy zachód położone szczyty Beskidu Morawsko-Śląskiego, a jego najwyższy szczyt, czyli Łysą Górę, uznaje za kulminację całego Beskidu Śląskiego, bo przecież przez wiele lat tak było. W przewodniku Krygowski rozdzielał to pasmo na polską i czechosłowacką stronę. W rzeczywistości pasma te nadal są ze sobą powiązane, chociażby dlatego, że przecież doświadczyły podobnego procesu zagospodarowywania, co widać w ich krajobrazie do dziś. Działało tutaj oczywiście nie tylko Beskidenverein. Jak wspomniałam już w pierwszych dekadach XX wieku, inicjatywę zarówno w polskiej, jak i czechosłowackiej części Beskidów Śląskich przejęły odpowiednio polskie i czechosłowackie organizacje. U nas działał powstały w 1910 roku oddział PTT Beskid, a za granicą Klub Czesko-Słowackich Turystów. W obu krajach można wskazać na pewne konkretne działania przeciw Beskidenverein. Przykładami mogą być chociażby dwa istniejące do dziś schroniska wzniesione w latach 20. w geście przejęcia kontroli nad tymi górami. Mówię tutaj o schronisku PTT na Stożku w Polsce i schronisku Chata Prasiva w Czechosłowacji, dziś Czechach. Praszywa, szczególnie mała Praszywa, gdzie właśnie stoi ta chata, nie należą do gór wysokich, ale mimo to cieszą się popularnością wśród turystów i to przynajmniej od 4 stuleci. Dlaczego? Bo na Małej Praszywej znajduje się stary drewniany kościółek pod wezwaniem świętego Antoniego, zbudowany w 1640 roku. Jest to więc już od dawna cel pielgrzymek, albo inaczej turystyki pielgrzymkowej.
To by było na tyle, jeśli chodzi o moje obrazki z Beskidu Śląskiego. Można by tutaj oczywiście opowiedzieć dużo więcej, ale to już może kiedy indziej. Teraz dziękuję Wam za wysłuchanie. Zapraszam też do dzielenia się Waszymi odkryciami i ciekawostkami na temat tego regionu. Możecie to zrobić tutaj w komentarzach albo na moim Instagramie, bo zawsze dobrze jest dowiedzieć się więcej. Do zobaczenia na szlaku.